W filmie jest poruszony temat prostytucji. Czy uważasz, że ten zawód powinien być u nas w Polsce zalegalizowany, tak jak w Holandii?
Nie mogę się wypowiadać na te tematy. Nie było pytania. Poprosimy drugi zestaw.
Czy może masz jakieś kolejne propozycje od Patryka Vegi?
No tak, mam.
Czy może to będą filmy na jego najnowszej platformie, którą wypuszcza?
Nie mogę powiedzieć. Mam i tyle, a reszta niech sobie mają zagadkę.
A powiedz mi, jak spędziłaś pandemię, ten czas?
No, to ja nie mogę tak powiedzieć, bo ja jestem w rozjazdach, ja byłam u przyjaciółki 2 miesiące, no ja tak jeździłam, tak? Także to pandemia, mało odczułam, no.
Ja Was, drodzy Państwo, serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału przeambitni.pl.